Cześć, tutaj Syrion, witam Was serdecznie w tym małym teaserze. Więc niedługo, na początku września, no dokładnie 7 września, pojawi się nowy filmik. I w tym filmiku wyjaśnię, dlaczego przestałem publikować filmy, wyjaśnię, dlaczego nie mam już hodowli, dlaczego <laughs> tak nagle się wszystko skończyło. I też będę miał dla Was mały prezent. 7 września, dlaczego ta data? Ja obchodzę wtedy urodziny. No i zazwyczaj <laughs> sam sobie prezenty robię. Nie wiem, możecie nazwać jak chcecie. Egocentryzm, <laughs> egoizm. <laughs> Chciałbym też zrobić Wam prezent, moim widzom, którzy mimo upływu czasu, mimo tego, że no po prostu przestałem publikować z dnia na dzień, nadal do mnie piszą, są dla mnie mega mili, piszą mi naprawdę dużo fajnych rzeczy, nadal utrzymuję kontakt z wieloma osobami, mimo że już się nie interesuję terrarystyką, mimo że no, wypadłem z obiegu, mimo że w dużej mierze no, nie wiem, co tam się teraz dzieje, to mimo wszystko jest mi bardzo miło. I zapraszam Was na filmik 7 września, gdzie, prawda, no, będziecie mieli naprawdę fajną niespodziankę. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, tak, zadajcie je w komentarzach poniżej, postaram się odpowiedzieć na nie. Tylko no, nie pytajcie o ten prezent, jaki dla Was mam, no bo nie odpowiem, to ma być niespodzianka. Czas szybko zleci, to tam miesiąc raptem jest. Więc no, w wyniku pewnych okoliczności, tak, których nie będę teraz opowiadał, no bo teasery muszą być krótkie. Chciałem powiedzieć, że no, wracam na YouTube, tak, wracam do tworzenia filmów, no tylko no niestety nie tak jakbyście chcieli, tak, nie będę robił filmików o pająkach, o terrarystyce. Niejako spełniam się na innym kanale. Jeżeli jesteś ciekaw, co aktualnie robię, co tam u mnie słychać <laughs> i wybaczasz mi, że przez dłuższy okres czasu bez żadnej zapowiedzi, usprawiedliwienia nie nagrywałem filmików, to zapraszam na mój drugi kanał. Także trzymajcie się, na razie, cześć.